Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj zdradzę Ci 7 zasad budowy udanego romansu. Jeżeli więc chciałbyś zbudować relację typu Friends with Benefits, tak? Czyli przyjaciele, którzy chodzą razem do łóżka, albo zbudować jakiś taki niezobowiązujący romans, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Jeżeli już trochę mnie znasz, to doskonale wiesz, że zajmuję się tematyką relacji damsko-męskiej od 2006 roku. W tym czasie przeszkoliłem tysiące mężczyzn, dostałem tysiące maili, tysiące komentarzy i tysiące pytań. I z tego, co zauważyłem, to większość mężczyzn, większość moich kursantów chce mieć więcej możliwości poznawania kobiet i 99,5% chciałoby przeżyć kilka przygód, kilka różnych fajnych romansów, po to, żeby spośród tych kobiet wybrać sobie taką, z którą ewentualnie zbuduje jakąś relację na stałe. Więc prawdopodobnie też chciałbyś mieć taką możliwość, żeby mieć zarówno luźniejsze relacje, a potem być może sobie jakąś znaleźć dziewczynę, która będzie już na stałe. Więc ja Ci dzisiaj opowiem, w jaki sposób możesz zbudować taką niezobowiązującą relację, żebyście się mogli spotykać, chodzić razem do łóżka, żeby uniknąć zaangażowania, różnych kwasów czy różnych problemów właśnie w tej relacji. Więc przejdźmy do pierwszej zasady, którą dla Ciebie mam. Więc pierwsza zasada jest taka, żebyś szedł do seksu jak najszybciej. Dlatego, że jeżeli za dużo będzie między wami więzi, za bardzo się ze sobą zwiążecie emocjonalnie, za dużo będzie takiego komfortu, zażyłości, dzielenia się różnymi swoimi osobistymi rzeczami, to kobieta bardziej będzie się angażować emocjonalnie i bardziej będzie widziała w tobie potencjalnego partnera, aniżeli potencjalnego kochanka. Oczywiście jedno drugiego nie wyklucza, ale no musisz być świadom tego, że jeżeli taka kobieta poczuje, że z tobą może rozmawiać o wszystkim, że może ci się ze wszystkim wygadać, że jesteś taki dobry, taki kochany, no to raz, że możesz wpaść w przegródkę przyjaciela, a druga rzecz, jeżeli będzie jednak jakaś tam ta atrakcyjność seksualna między wami, no to możesz stwierdzić, że no bardzo do siebie pasujecie i że ona widzi w tobie materiał na kogoś więcej. A chcesz tego troszeczkę uniknąć, chcesz uniknąć sytuacji, w której ona zacznie o tobie myśleć jako o potencjalnym partnerze, no po prostu po to, żeby po pierwsze jej nie skrzywdzić, a po drugie, żeby się no nie zaangażowała, no i żeby wasza relacja nie zaczęła się robić zbyt poważna.
Więc jak najszybciej zmierzaj do seksu, właśnie po to, żeby uniknąć zostania tylko przyjacielem z jednej strony, a z drugiej strony, żeby uniknąć właśnie zbyt dużego zaangażowania emocjonalnego. Jak to robić, ja tłumaczę w moich innych filmach. Zachęcam Ciebie do oglądania na moim kanale, żebyś obejrzał je, żebyś zobaczył, w jaki sposób dążyć do tej seksualności, jak budować między Wami to napięcie. Druga zasada, która jest również bardzo ważna, to jest nie misiaczkuj. Jednym słowem, zero czułych słówek. Nie mów myszko, żabko, robaczku, tak? Czyli zero tego typu rzeczy, które mogą sprawić, że ona poczuje, że jesteście parą. Ogólna zasada jest taka, żebyście unikali zachowań typowych dla par. Takich, które pary robią, a raczej żebyście traktowali siebie jak kumple, jak przyjaciele, a jak już do czegoś dochodzi, to już do czegoś dochodzi. Więc zero misiu, pysiu, robaczku, kochanie i tak dalej. Trzecia zasada to nie kontaktuj się, nie rozmawiaj z nią codziennie, nie pisz do niej, nie utrzymujcie zbyt dużo kontaktu, szczególnie takiego, który będzie właśnie, tak jak mówię, zgodnie z tą pierwszą zasadą, zbyt taki zażyły, bo wtedy faktycznie ona zacznie dużo o tobie myśleć. Pewnie zauważyłeś, że jak się ludzie zakochują w sobie, to nie mogą przestać o sobie myśleć. I często kontakt, mocne poznawanie się sprzyja powstawaniu więzi. Jak powstaje więź, to bardzo często jest tak, że się zakochujemy w tej drugiej osobie. Więc to, co powinieneś zrobić, to unikać właśnie takiego nadmiernego kontaktowania się, żebyś nie rozmawiał z nią codziennie, nie pisał, nie wysyłał jej rano SMS-ów, miłego dnia, słodkich snów, kochanie, miłego wieczoru, baw się dobrze, czy już wróciłaś do domku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc raczej utrzymuj kontakt z nią w ten sposób telefoniczny, czy gdzieś tam na gadu-gadu, jak w miarę z dobrym kumplem, tak? Więc raczej unikaj tego typu rzeczy. Czwarta zasada jest taka też, żebyście się nie spotykali zbyt często. Moim zdaniem takie maksimum to jest raz, dwa razy w tygodniu. Dlaczego? Dlatego, że powiedzmy, w poniedziałek do niej dzwonisz, słuchaj, umówmy się, to już gdzieś tam wchodzisz w jej świadomość, tak? W jej myśli. Umówmy się, spotkajmy się i ona na przykład sobie myśli, okej, to się jutro w takim razie spotkamy. I ona w ten cały wtorek gdzieś tam z tyłu jej głowy jesteś i obracasz się w tej głowie i ona sobie myśli o tym spotkaniu. Spotykacie się w ten wtorek, śpicie ze sobą. I kolejna taka tutaj do tego jak gdyby uwaga jest taka, żebyście rozstawali się najszybciej jak się tylko da po seksie. Żebyście się za dużo nie przytulali, nie siedzieli zbyt dużo ze sobą, bo jak zbyt dużo będziecie czasu spędzać, to też będzie się pojawiała mocniejsza zażyłość. Więc najlepiej jest się rozstać tuż po seksie. Natomiast widzicie się w ten wtorek, tak? Kochacie się, jest fajnie, jest miło, powiedzmy, że w środę rano od ciebie wychodzi. No to jak ona w tę środę wyjdzie od ciebie, to nadal gdzieś tam będziesz się obijał w jej głowie. W czwartek <laughs> znowu dzwonisz, umawiasz się z nią na piątek, no to rozumiesz, jak zbyt często będziesz się z nią spotykał, no to po prostu zacznie się zbyt mocno angażować. Więc raz, dwa razy w tygodniu to jest taki maks. 3, 4 razy w tygodniu jak się spotykacie, no to już jest praktycznie jak związek, bo pary się spotykają codziennie, prawie że codziennie, albo przynajmniej co drugi dzień. Szczególnie pary zostają u siebie w domu nawzajem, sypiają ze sobą, w sensie już nie mówię o seksie, <laughs> tylko śpią ze sobą w jednym łóżku i za dużo czasu spędzają. Więc trzeba troszeczkę uważać, bo faktycznie zbyt duże spędzanie ze sobą czasu może spowodować wzrost zaangażowania, ale zarówno z Twojej strony, jak i z jej strony. Bo ja mówię o tych regułach, o tych zasadach nie tylko po to, żeby ona się nie zaangażowała za bardzo, nie tylko po to, żeby źle nie odczytała Twoich intencji czy Twojego zachowania, ale również po to, żebyś Ty sam za bardzo się po prostu nie zaangażował. Piąta rzecz jest taka, żebyś nie okazywał jej zbyt dużo czułości. Okej, kobiety lubią się przytulać po seksie, okazywanie bliskości po seksie też jest okej, gdzieś tam przytulić dziewczynę, pocałować w czółko, jak najbardziej, ale jak będziesz ją ciągle przytulał, gładził, dotykał ją, szczególnie będzie to kontakt skóra do skóry, to niestety, ale wówczas wydziela się mnóstwo oksytocyny. Oksytocyna to jest hormon, który również jest wydzielany podczas porodu czy podczas podrażnienia sutków. I na przykład po porodzie, jak dziecko jest od razu dawane matce i jest tendencja do tego, żeby karmić jednak, żeby kobiety karmiły jednak piersią, a nie gdzieś tam z butelki, to tego typu karmienie właśnie powoduje, że kobieta zaczyna się na tym poziomie chemicznym, biologicznym wiązać ze swoim dzieckiem. I tak samo jest w przypadku par. Jeżeli jest dużo kontaktu fizycznego, dużo takiej bliskości, takiej czułości, takiego przytulania, buziaczkowania, no to powoduje to wydzielanie tej oksytocyny, no i po prostu kobieta w wyniku zwyczajnie swoich hormonów może zacząć się do siebie przywiązywać, ale ty również możesz zacząć się do niej przywiązywać. Więc unikajcie, żeby tego nie było zbyt dużo, czasami przytulić, oglądacie film albo tuż po seksie jest jak najbardziej okej, ale jeżeli jest tego zbyt dużo, no to niestety, ale może być to właśnie takie wiążące was. Szósta kwestia jest taka, żebyś nie traktował jej jak swoją dziewczynę, czyli wszystkie zachowania typowe dla par no nie są nie są na miejscu. Traktuj ją trochę jak koleżankę. W ten sposób do tego podejść. Oczywiście jak się do siebie dobieracie, czy gdzieś tam z nią flirtujesz i mówisz, że masz na nią ochotę, wtedy jak najbardziej są na miejscu i są jak najbardziej wskazane. Uważaj na takie zachowania, bo one mogą dać kobiecie mylne wrażenie, że ty widzisz w niej po prostu coś więcej. To jest taka bardzo ogólna zasada, ale pamiętaj o niej i zadawaj sobie czasami pytanie, czy ja przypadkiem nie traktuję jej tak, jakby była moją dziewczyną, czy nie zachowuje się tak, jak ogólnie zachowują się pary. Siódma kwestia, która jest również ważna i która jest chyba, to jest taka najmocniejsza <laughs> wersja tej szóstej zasady, to jest to, żebyś nie przedstawiał jej znajomym, nie chodził na randki, nie chodził za rączkę. Dlaczego? Dlatego, że to już są mega mocne zachowania, takie, jakie no, już w parach są robione. To już znaczy, jesteśmy na poważnie. Jak wszędzie chodzisz z nią za rączkę, co innego jest wziąć dziewczynę, gdzieś ją poprowadzić, podać jej ramię, jakieś na przykład w szpilkach, ale jak chodzicie za rączkę, romantycznie siadacie sobie gdzieś tam w parku, na jakiejś tam ławce, przytulacie się, to nie jest to zbyt dobra opcja. Powoduje to niestety, że ta relacja no już robi się taka trochę zbyt, bym to powiedział, taka związkowa. No i kolejna kwestia, nie przedstawiaj znajomym. Dlaczego? Bo robią właśnie to pary, ona poczuje się częścią twojego świata, częścią twojej rzeczywistości. No i kolejna kwestia, nie chodźcie na te randki zbyt często, czasem raz na jakiś czas możecie pójść na jakąś kolację, czy do kina, razem obejrzeć film, czy razem coś wspólnie zrobić, ale zbyt częste spotykanie się niestety, ale może sprawić, że ona faktycznie pomyśli o tym, jakbyście byli w relacji i w związku. Więc unikaj takich rzeczy, bo one mogą być po prostu, no, <laughs> sprawić wrażenie dziewczynie, że myślisz o niej w sposób bardziej poważny.
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciejmoroz.pl, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacji i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.